Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Faryzeusze przystąpili do Jezusa, chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, rzekł, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy, złączy się ze swą żoną i będą oboje jednym ciałem. I tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. A jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, pamiętamy, jak papież wielokrotnie, papież Jan Paweł drugi wielokrotnie powtarzał, że jeżeli mamy przeróżne wątpliwości, warto wrócić do tego, co było na początku. Pamiętamy ten również wiersz z tryptyku rzymskiego, źródło w strumieniu, leśne strumieniu. Mówił papież właśnie o początku, żeby iść do źródła. I właśnie kiedy dzisiaj czytamy pierwsze czytanie, ono mówi właśnie, to jest Księga Rodzaju, Księga Początków. Bóg pokazuje, Pan Jezus pokazuje w Ewangelii dzisiaj, patrzmy na początek.
A tutaj Bóg niezwykle stwarza cały świat, stwarza kobietę i mężczyznę. Właśnie w tych wszystkich przeróżnych wątpliwościach, które budzi współczesny świat. Mamy tak bardzo prosto zarysowane, jak Bóg stwarza, w jaki niezwykły sposób stwarza. I kiedy właśnie słyszymy te pierwsze zdanie, nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam, to jest mowa jeszcze o człowieku, który jest wzięty z prochu ziemi. Bo tu jest użyte Ha-Adam. To jest właśnie też taka ciekawa zbitka żydowska, która mówi o, o tym, że to, co stworzył Bóg, zostało wzięte z prochu ziemi. Ale co jest tutaj bardzo ciekawe, właściwie wiele rzeczy jest bardzo ciekawych, między innymi to, że to źródłosłowie pokazuje taki specjalny rodzaj gliny, najprawdopodobniej czerwonej gliny. To też miało pokazać temu człowiekowi, który rozważał to Słowo Boże, i że w człowieku jest właśnie krew. Żydzi wierzyli właśnie, że owa krew niesie w sobie życie. Ale dalej zobaczmy, że, że kiedy Bóg bierze ową glinę i zaczyna stwarzać człowieka, to warto, żebyśmy zobaczyli garncarza, który tworzy człowieka w konkretnym zamyśle. Bóg tworzy człowieka w konkretnym zamyśle, tak jak garncarz ma już w głowie pewien projekt, właśnie, że uczyni takie, a nie inne naczynie, czy taką, a nie inną rzeźbę, czy takie inne dzieło. I właśnie jesteśmy stworzeni według Bożego zamysłu. To nie jest tak, jak robimy kulę śniegu i potem rzucamy tą śnieżką. No jest tam jakiś zamysł, ale, ale o, o wiele większy zamysł jest wtedy, kiedy, kiedy właśnie garncarz czyni właśnie jakieś naczynie. I właśnie warto, żebyśmy to zobaczyli, że właśnie temu człowiekowi stworzonemu Pan Bóg daje władzę, daje odpowiedzialność, każe nazywać cały świat.
I <clears throat> człowiek, mając ten cały świat do dyspozycji, widzi, że potrzebuje drugiego. Bóg widzi, że, że człowiek w swojej pełni potrzebuje, żeby być w pełni, potrzebuje drugiego, drugą osobę. Dlatego właśnie mówi, nie jest dobrze, żeby mężczyzna, żeby człowiek był sam. Uczynię mu zatem odpowiednią dla niego pomoc. To jest też właśnie niezwykłe, jak Pan Bóg widzi, czego człowiek potrzebuje, żeby się rozwijać, żeby kroczyć do nieba. I znowu z tego opisu widzimy, że to wcale nie oznacza, że ta osoba najbliższa ma myśleć tak samo jak ja, działać tak samo jak ja. Jest mowa o pomocy, że Bóg uczyni odpowiednią pomoc dla, dla drugiego człowieka, że człowiek będzie miał drugiego człowieka obok siebie. Ale to nie oznacza właśnie, że będą myśleć tak samo. To jest też takie, taka formuła, która mówi o tym, że, że Bóg stawia tą drugą osobę naprzeciwko. Stawia w taki sposób, że ta druga osoba obok może myśleć i działać zupełnie inaczej. Ale to jest, kiedy popatrzymy na to w kluczu miłości, to właśnie możemy zobaczyć, że, że właśnie to, że ta osoba druga obok mnie myśli inaczej, działa inaczej, może ma inne cele, jest czasem tak bardzo uzdrawiające, bo jesteśmy w stanie gdzieś w swoich pragnieniach, marzeniach zapędzić się gdzieś daleko i ta druga osoba właśnie gdzieś sprowadza nas na ziemię. Nie dlatego, żeby nas zniszczyć, ale właśnie dlatego, żebyśmy nie zginęli gdzieś tam w otchłani przedziwnych celów, pomysłów. Kochani, zobaczmy, i to jest szalenie istotne, że Bóg stwarza człowieka i to Bóg ma władzę, kiedy stwarza człowieka. I kiedy faryzeusze przychodzą dzisiaj do Pana Jezusa, to zachowują się właśnie jak ci, którzy mają władzę, jako ci, którzy mogą stanąć, stanąć nad Panem Bogiem.
A Pan Jezus pokazuje, że to nie jest właściwy porządek. I pokazuje właśnie, kiedy przychodzi dziecko, pokazuje uczniom dziecko, które jest tym, które przyjmuje. Dziecko, które cieszy się tym, co ma od swoich rodziców. Dziecko, które w tamtych czasach nie ma żadnej władzy, nie ma żadnego realnego wpływu gdzieś na, na rodzinę, społeczność. I Bóg pokazuje właśnie, że my jesteśmy, my powinniśmy tak właśnie względem Boga funkcjonować. Nie wyprzedzać Pana Boga, nie stawać ponad Nim, nie uważać, że jesteśmy mądrzejsi od Pana Boga, że wiemy lepiej, ale właśnie, żebyśmy cieszyli się obdarowaniem, żebyśmy zauważyli to, co Pan Bóg nam daje, kiedy nas stwarza, żebyśmy zauważy, zauważyli to, jak Bóg się nami opiekuje. Człowiek, który jest chory na władzę, będzie funkcjonował w taki sposób, że według tej starożytnej zasady dziel i rządź. Człowiek, który jest chory na władzę, będzie skłócał, będzie stawiał jednego przeciw drugiemu, będzie uważał, że jest najmądrzejszy. Kiedy patrzymy na te przeróżne nurty, które dzielą, dzieją się tu w, w naszych czasach, właśnie one stawiają jednego człowieka przeciwko drugiemu człowiekowi. Po to, żeby, żeby, żebyśmy skakali sobie do gardeł, żebyśmy uważali jednego za gorszego od, od drugiego, żebyśmy się kłócili na przeróżne racje i żeby ci, którzy nas skłócają, tak naprawdę czerpali z tego zyski, bo mają władzę. Kiedy innych kłócą, to mają władzę.
Na tym powstają przeróżne systemy polityczne, filozoficzne, żeby mieć władzę. A Pan Bóg dzisiaj nam pokazuje, że tym właściwym porządkiem jest to, co było na początku. Bóg stworzył człowieka. Stworzył człowieka bardzo pięknie. I jesteśmy w Bożych rękach. Nie musimy niczego się obawiać. I warto, żebyśmy zawsze wracali do źródła, do tego pierwotnego porządku, które jest porządkiem miłości. Trwajmy zatem w miłości. Amen.